Nie no, idę kurwa do tego sklepu.
Chcesz zejść czy ci zamówić?
Ale jak zamówisz, szybciej zejdę i wezmę sobie.
To są zakupy w 15 minut.
No a ja kurwa w 15 minut kawę sobie piję już. Wiesz? Więc dzięki, ale jedzonko możemy zamówić.
To zamawiasz ty dzisiaj.
Nie zamawiam ja, bo kurwa nie chce mi się siedzieć i szukać tego żarcia znowu.
Pierdolę to kurwa, kto ci przyjechał?
Ja zamawiam codziennie! Codziennie prawie zamawiam!
Tak? A kto wczoraj zamawiał meczka?
Tak.
A kto ci dzisiaj przywiózł Subwaya?
Ty. No 2 dni, co to jest 2 dni? Ja codziennie się staram.
A kto ci dupę woził cały weekend tam i z powrotem i był super kierowcą i teraz nie masz prawa na mnie żadnego narzekać, bo ja byłam super przez weekend?
Super byłaś.
Zamów jedzenie.
No kurwa nie zamówię, bo nic mi nie chce mi się zamawiać jedzenia, bo nie wiem, co kurwa możemy zjeść. Ile jest słon?
A na co masz ochotę?
No właśnie na nic.
No to nie jedz.